W Genshinie postacie odgrywają dużą rolę. Przede wszystkim muszą one nas jakoś zainteresować, abyśmy nimi grali. Ale no właśnie, czym te postacie mogą przykuć naszą uwagę? Dla niektórych może to być wygląd, gameplay czy moc. Mamy w grze takie postacie jak Raiden Shogun, który jest niesamowicie popularna, ale jednocześnie mamy Xinyan, o której nikt nie pamięta. Patrząc na ten i kilka innych przykładów, możemy zauważyć pewną alegorię. Najpopularniejsze postacie często są bardzo silne. Zazwyczaj idzie to ze sobą w parze, ale czy tak musi być? Czy moc postaci rzeczywiście decyduje o jej popularności? Rozpatrzymy i odpowiemy sobie na to pytanie w tym filmie. Hej, z tej strony chukel i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie trochę pogadamy o postaciach. Jeśli wam się spodoba, zostawcie lajka, komentarz i suba, bo brakuje już bardzo mało do czterystu subskrypcji. A teraz, bez dłuższego przedłużania, przejdźmy do materiału. Zacznijmy od tego, że popularność postaci często wynika z momentalnego hype'u. Gracze czekają na jakąś postać długi czas, więc jest to oczywiste, że przy jej wyjściu będzie bardzo popularna. Dlatego w tym filmie nie będę bazować na takich postaciach. Jednorazowy boom to dla mnie za mało, żeby jakaś postać była tak bardzo popularna. Dla mnie takie postacie można zobaczyć szczególnie w perspektywie czasu. Jeśli ludzie wishują na starszą postać, oznacza to, że zakorzeniła się ona w świadomości graczy i jest popularna. Na przykład dla mnie taki Alhaitham nie jest aż tak popularny. Przy jego wyjściu był ogromny hype, ale aktualnie nie słyszę o nim za dużo. Ale dla kontrastu, taka Hu Tao zdecydowanie powinna być postrzegana jako popularna postać, albo na przykład Kazuha lub Xiao. Postacie te są bardzo stare, a pomimo tego nadal zbierają nowych fanów. Ich banery nadal zarabiają dużo, co dobitnie pokazuje, że na przestrzeni czasu gracze o nich nie zapomnieli. Ale do rzeczy. Wcześniej powiedziałem, że moc często idzie w parze z popularnością. Teraz jest czas, żebym podał kilka przykładów. Wcześniej wspominana Hu Tao od lat jest świetnym Pyro Main D P S-em. Raiden Shogun ciągle utrzymuje się na topce postaci, Kazuha przez dużą część graczy jest uważany za najlepszą postać w grze. Xiao dzięki temu, że dostaje masę nowych opcji, też jest dobrym wyborem. Na przykład strasznie mocna Nahida też jest często używaną postacią. Myślę, że wy też możecie to zauważyć. Z drugiej strony mamy najmniej popularne postacie. Razor, Dori, Qiqi, Aloy, Mika, Candace i tak dalej. Są to strasznie niszowe postacie i tutaj też można zauważyć pewną tendencję. Nie będę oszukiwać, że te postacie, które wymieniłem, są mocne. Są one bardzo słabe. Z tego, co powiedziałem, mogłoby się nam wydawać, że rzeczywiście popularność idzie za mocą postaci, ale ja postanowiłem obrać inne stanowisko. Moc jest ważna w postaciach i oczywistym jest to, że słabe postacie nie będą popularne. Ale czy na pewno? Pamiętacie Dehyę? Została ona strasznie potraktowana przez twórców gry. Była ona tak słaba, że gracze okrzyknęli ją najgorszą pięciogwiazdkową postacią w grze. Chociaż według mnie jest to trochę przesadzona opinia, kiedy mamy Qiqi, ale wracając. Jakby tego było mało, Dehya miała zostać dodana na baner standardowy, ale mimo tego gracze na nią wishowali.
Wishowali na tą tragicznie słabą postać, o której rzadko można było usłyszeć coś pozytywnego. Jeśli przyjmiemy narrację, że popularność idzie za mocą, to czemu gracze wishowali po Deję? Moim zdaniem największą rolę odgrywa tutaj design postaci. Może trochę odlecę z tą opinią, ale myślę, że lore i historia postaci także odgrywa ogromną rolę. Pewnie sobie teraz mówicie, że dużo osób nie czyta lore, co jest oczywiście prawdą. Jak lore ma wpływać na popularność, skoro tak duża część graczy go nie czyta? A zadajmy sobie pytanie, czy Archoni byliby tak popularni, gdyby nie to, że są Archonami? Czy Nahida, Furina czy Raiden byłyby popularne, jakby miały historię pokroju Sayu? Czy wishowali się by na Raiden, gdyby zamiast potężnym Archonem przepoławiającym wyspę mieczem byłaby sprzątaczką Dawn Winery? Albo gdyby Furina uprawiała polę przy swoim wiejskim domku, czy wishowalibyście na nią? Zapewne oddani fani tych postaci odpowiedzieliby, że tak, ale to zostawiam już wam do interpretacji. Kolejnym argumentem, który chyba potwierdza moje stwierdzenie o lore i designie, to Arlecchino. Ta postać nawet nie wyszła. Teoretycznie nie znamy nawet jej kitu, a pomimo tego jest na ten moment najgłośniejszą postacią w Genshinie. Wiem, że już za dużo pytań, ale jeśli Arlecchino nigdy by nie była Fatui, czy nadal byłby taki boom na tą postać? Każdy szaleje za nią nie dlatego, że ma super kit, tylko dlatego, że dobrze wygląda i ma świetną fabułę. W dodatku są gracze, którzy są dużymi fanami postaci, które nawet nie miały drip marketingu. Codziennie widzę dużo kont na Twitterze poświęconych postaciom, które często nawet nie były nigdy na ekranie. Już dzięki jednemu leakowi gracze mogą na tyle polubić design jakiejś postaci, że zaczną na nią zbierać. Takim przykładem jest Kamisato Ayato. Tak, wiem, że teraz jest on trochę zapomnianą postacią, ale w jego wypadku sama wiedza o tym, że istnieje, hypowała graczy. Każdy był ciekawy, kim jest ten brat Ayaki, jak będzie wyglądać głowa Kamisato klanu. Mimo tego, że jedyne co mieliśmy o nim to pojedyncze wzmianki, już był popularną postacią. Pomińmy to, jak ten hype się zakończył, ale ten przykład pokazuje, że nawet kiedy o postaci prawie nic nie wiadomo, może ona być popularna. Tak naprawdę to to wszystko zależy od osoby. Niektórzy będą iść za trendami i wishować na to, co jest w mecie. Inni będą wydawać swoje primo na to, co po prostu im się podoba. Niektórzy będą ubiegać się o postacie tylko dlatego, że są mami albo mają wyeksponowane pachy. Każdy ma inną motywację, która napędza go w wishowaniu na jakąś postać. Rzeczywiście coś w tym jest, że najpopularniejsze postacie są mocne, ale moim zdaniem nie jest to najważniejsza rzecz, jeśli mówimy o popularnych postaciach. Możemy spojrzeć na Yae Miko, która jest używana dosyć często, mimo tego, że na scenie mamy o wiele tańszą Fischl. Jeśli mielibyśmy się kierować logiką, że najważniejsza jest zawsze moc, Yae Miko by była zdeklasowana przez czterogwiazdkową Fischl.
Czemu gracze mieliby wishować na pięciogwiazdkową postać, skoro można mieć równie świetną czterogwiazdkową alternatywę? Ale nadal, ludzie wishowali po Yae Miko i wydawali na nią pieniądze. Jeśli mielibyśmy zawsze się kierować tylko tym, co jest silne, cały zapał i fan z Genshina by znikł. Tutaj zmierzam już do morału tego filmu. Nie powinniśmy kierować się mocą postaci. Najważniejsze jest to, żebyśmy grali tym, czym lubimy i nam się podoba. Meta Slave wam powie, żebyście wishowali na Furinę, bo jest broken, ale nie powie wam, żebyście wishowali na Kaveya, bo ma fajną teczkę. Kiedy on będzie się pocić na dwunastym floorze, wy będziecie sobie na luzie wybuchać dendrokory i usuwać rzeczy ze świata. Więc końcowo, kto tu jest wygranym? Najważniejsze jest chyba to, żeby nam się przyjemnie grało, a nie żebyśmy dostali te dodatkowe pięćdziesiąt primo z jakiejś floor Abyssa. Mogę powiedzieć, że sam już jakiś czas temu zacząłem budować niszowe postacie. Bardzo uwielbiam Kirarę, która jest gorsza od Baizhu. Ale czy Baizhu miauczy, kiedy skacze? Mam Cyno, który jest gorszy od Raiden, ale czy Shogunowa ma takie świetne odgłosy ataków jak on? Zbudowałem Lynette, pomimo tego, że mam Kazuhę, ale czy Kazuha umie zamienić kartę w herbatę? Nie wydaje mi się. Jest masę powodów, dla których można wishować na jakąś postać, ale według mnie nigdy nie powinniśmy stawiać na pierwszym miejscu moc postaci. Wiadomo, że jest to ważny czynnik, ale nawet jeśli jakaś postać nie jest w S-tierze, może ona być fajna. I to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Oczywiście, weźcie pod uwagę, że jest to subiektywny film i po prostu opowiadam w nim to, co czuję. Jeśli nie zgadzacie się z czymś, to możecie się z tym podzielić w komentarzach. Jeszcze raz powtórzę, że bym był wdzięczny za zostawienie suba i lajka, ponieważ jesteśmy już bardzo blisko do czterystu subskrypcji. Możecie też zajrzeć na mojego Twittera, gdzie wrzucam różne wpisy o kanale, Genshinie czy o innych rzeczach. Dzięki, że oglądaliście do końca. Sprawdźcie inne filmy na kanale i do następnego filmu.